Witam Państwa ponownie. Tutaj z prawej strony, popatrzcie, jest wjazd, nasza firma Telka, z którą współpracujemy. Fachowcy od rusztowań, od ogrodzeń stawiają nam wjazd, wejście dla odwiedzających. Tutaj pojedziemy kawałek dalej. Po prawej stronie buduje się scena naszej imprezy American Cars Mania 2019. Kawałek dalej jest studio Pin-Up z naszej naczepy. Po lewej stronie, jak Państwo wejdziecie do środka, są wystawcy z goframi, ze słodyczami. Wszystko dla naszych dzieci. I tutaj kawałek dalej, tutaj w prawą stronę będziecie mieli wjazd, główne wejście na imprezę. Po lewej stronie widzicie Harley'a Davidsona, Appaloosa Wrocław. Będziecie mogli pojeździć nowymi, najnowszymi modelami Harley'a Davidsona, spróbować jazdy i karuzela, po lewej stronie karuzela, jeszcze następne zestawy przyjadą, będą dmuchańce, czyli to, co dla naszych dzieci jest najważniejsze. Zabawa. Jak my się bawimy jako dorośli samochodami, oni też będą mieli swoje samochodziki. Tutaj, jadąc w głąb, po lewej stronie będziemy mieli teren, parking dla lawet, ponieważ samochody amerykańskie niektóre przyjeżdżają lawetami, takimi dużymi zestawami, lorami też. No i tutaj będzie główny wjazd dla zlotowicza od strony warszawskiej, od strony ulicy Warszawskiej. Czekamy jeszcze na kontener. Tutaj po naszej prawej stronie będą wszyscy wystawcy, czyli nasze kochane samochody amerykańskie. Widzicie Państwo cały teren, który jest jeszcze w trakcie budowy. Jest czwartek. Mamy jeszcze kilkanaście godzin do rozpoczęcia American Cars Mania 2019. Tutaj są, jak wiadomo, toalety, bo trzeba się załatwić po spożyciu różnego napoju, rodzaju. <laughs> Uliczki wyznaczone. No i tutaj są trybuny. Trybuny, gdzie jest nasza główna atrakcja, czyli wyścigi na 1/4 mili. Jesteśmy z tyłu, podjedziemy do przodu, dalej. Ja Państwu pokażę, jak to wszystko wygląda. Na środku postawiliśmy namiot integracyjny dla naszych zlotowiczy, ten biały tutaj po prawej stronie jest, to jest namiot integracyjny. Nazwaliśmy go Times Square, tak jak w Nowym Jorku, główny punkt. Tutaj jest strefa driftu, strefa stuntu, no i strefa Lowrider Show. Na wprost będzie stała ciężarówka amerykańska też, Maniek się nazywa. I tutaj będziemy odpalać coś niesamowitego, ponieważ to już kiedyś było na naszej imprezie, na czwartej imprezie American Cars Mania. Będziemy odpalać silnik samolotu, ale nie powiem jakiego, przyjdziecie do nas, zobaczycie. I tutaj, proszę Państwa, będziemy startować na 1/4 mili.
Tutaj na górze specjalna rampa, specjalne tak z rusztowań zrobione podesty, aby nasi dziennikarze, nasi fotoreporterzy mieli dobry punkt widokowy. No i tutaj z drugiej strony widać już widać tutaj trybuny, na których będzie można wygodnie siedzieć, popatrzeć, jak startują nasze silniki V8 i nie tylko V6 o potężnych mocach. American Cars Mania 2000 przed nami, Oleśnica, bawcie się dobrze. Przygotowania trwają, jedziemy dalej. Podejrzewam, że to, co się dzieje w tym roku, to jest zalążkiem do tego, co się będzie działo za rok, ponieważ my z roku na rok chcemy wszystko powiększać. Z pasji fascynacji do amerykańskiej motoryzacji. Dziękuję Państwu, do zobaczenia na American Cars Mania.